Witam wszystkich serdecznie. Po tej stronie Janek z Janek, trener pozytywnej jazdy. W dzisiejszym odcinku mojego wideobloga porozmawiamy o tym, co jest lepsze. Czy lepsze są opony uniwersalne, czy lepsze są może opony sezonowe. Serdecznie zapraszam. Moi drodzy, zanim przejdziemy do omówienia tego dzisiejszego tematu, chciałem przypomnieć o możliwości zasubskrybowania mojego kanału. Możecie oczywiście ten kanał komuś polecić, swoim znajomym, przyjaciołom, rodzinie. Możecie również każdy film ocenić. No i oczywiście może być to na przykład kliknięcie łapki w górę. Możecie również każdy film skomentować. Serdecznie zapraszam do tych wszystkich aktywności. Zima oficjalnie się skończyła. Niektórzy myślą już o wakacjach. Przy okazji przypominam o moim webinarze Jak dojechać do Chorwacji własnym samochodem. Inni cały czas w głowie lepią jeszcze bałwany. Niezależnie od tego niektórzy kierowcy powinni już teraz zastanowić się nad tym, czy czas na zmianę opon. Niektórzy oczywiście nie mają tego dylematu. Dlaczego nie mają tego dylematu? Ponieważ mają opony uniwersalne, na przykład założone w ciągu ostatnich miesięcy, jeszcze przed zimą. No i skoro mają te opony uniwersalne, zwane również wielosezonowymi, to nie zawracają sobie głowy wymianą opon. Całoroczne opony są właśnie często wybierane z tego powodu, bo nie trzeba ich zmieniać co roku. To przekłada się oczywiście na oszczędności. Nie trzeba jechać do wulkanizatora, nie trzeba również przechowywać opon u takiego wulkanizatora, no bo mamy cały czas je na swoim samochodzie. Z kolei opony sezonowe, nie uniwersalne, ale sezonowe, są wybierane z tego powodu, bo mają najlepsze właściwości w zależności od pory roku. Opona zimowa, przeznaczona do właśnie jazdy zimowej, będzie się lepiej sprawowała niż taka opona wielosezonowa. No i to samo dotyczy oczywiście opon letnich. Opony letnie będą się lepiej zachowywały w upale, w lecie niż opony całoroczne. W praktyce opony wielosezonowe zużyją się jednak szybciej. Z tego powodu, że używamy ich cały czas. Dwa komplety opon na zimę i lato powinny starczyć na dłuższy czas. W praktyce wymiana opon dwa razy do roku na sezonowe może powodować zużycie felg.
Dlatego z punktu widzenia kogoś, komu zależy na doskonałym wyglądzie tych elementów i ich bezawaryjności, zalecić można wybieranie opon wielosezonowych, wymiany opon na felgach będą przecież rzadsze, lub zakup dwóch kompletów felg, jednego dla opon letnich, jednego dla zimowych. Możemy te koszty zmniejszyć, inwestując w miejsce do ich przechowywania. Jeżeli nie będziemy przechowywać opon albo opon na felgach w odpowiednim punkcie wulkanizacyjnym, no to oszczędzimy. Oczywiście musimy mieć to miejsce, to jest jasne. No i oczywiście najważniejsze, koszty wymiany opon można zmniejszyć samodzielnie, instalując je w samochodzie. Jeżeli zabierzemy się za jakąś robotę sami, to podobnie jak, nie wiem, z wymianą uszczelki w kranie, na pewno wydamy mniej pieniędzy, niż gdybyśmy wołali do tego specjalistę. No i tutaj oczywiście zalety takiego samodzielnego grzebania w samochodzie, samodzielnej wymiany opon z felgami są bardzo duże. Na przykład zaletą taką podstawową częstego zaglądania pod samochód w miejsca, które normalnie zasłania opona z felgą, jest to, że możemy bardzo wcześnie dostrzec usterki w początkowym stadium rozwoju. Możemy na przykład dostrzec jakieś ogniska korozji, możemy dostrzec, że już klocki hamulcowe zbliżają się do końca. Możemy dostrzec również to, że przewody hamulcowe już powoli będą wymagały wymiany. Teoretycznie te wszystkie obserwacje, możliwość tych obserwacji zwiększa bezpieczeństwo jazdy. Jesteśmy bardziej bezpieczni, bo dbamy o swój samochód i przede wszystkim rzeczywiście jesteśmy świadomi tego, co dzieje się z naszym samochodem bardziej niż gdybyśmy tych opon z felgami nie zdejmowali i nie zaglądali do tych miejsc, które są zazwyczaj zasłonięte. Nie oszukujmy się, wulkanizator nie będzie takimi rzeczami sobie zawracał głowy, dla niego liczy się czas, liczą się pieniądze, cyk, cyk, cyk. Kluczem kilka razy pohałasujemy, opony są wymienione, nie zwracamy uwagi na to, czy tam w tym samochodzie klienta coś się dzieje złego, czy nie. No a tutaj wiadomo, pańskie oko konia tuczy. Jeżeli mamy swój własny samochód, mamy chęć, żeby się tym zajmować, to więcej takich rzeczy możemy dostrzec. Oczywiście zawsze musimy odwiedzić wulkanizatora w celu założenia nowych opon na felgach, w celu wyważenia kół. Tego wydatku raz na jakiś czas nie da się po prostu uniknąć. Raz na jakiś czas stare opony odchodzą do krainy wiecznych dróg, i musimy je pożegnać. Musimy założyć nowe opony i to nawet w sytuacji, kiedy mamy opony sezonowe, opony, dwa komplety opon, które teoretycznie powinny wytrzymać dłużej niż jeden komplet opon wielosezonowy. Ważna rzecz jeszcze na koniec. Pamiętajmy o tym, że agresywna jazda po nawierzchni, która się do tego nie nadaje, wjeżdżanie na krawężniki z dużą prędkością, nieumiejętna jazda samochodem powodująca boczne zużycie opon, jazda na oponach bez odpowiedniego ciśnienia powietrza zawsze, niezależnie od tego, czy inwestujemy w opony wielosezonowe czy sezonowe, doprowadzi do sytuacji, że będziemy musieli odwiedzać wulkanizatora częściej, będziemy musieli tracić pieniądze na naprawy, wymianę opon, felg i tak dalej. Co pomaga w uniknięciu takich wydatków? Oczywiście spokojniejsza, bardziej przemyślana jazda. No i oczywiście w Jankosklepie, w oficjalnym sklepie trenera pozytywnej jazdy możecie znaleźć bardzo fajny webinar. Namawiam do zakupu tego webinaru. Właśnie webinar poświęcony spokojnej jeździe samochodem. Serdecznie zapraszam. No i moi drodzy, czas na króciutkie podsumowanie. Opony wielosezonowe na pewno są ciekawą alternatywą dla kierowców, którzy są leniwi, nie mają czasu i chęci, aby cokolwiek grzebać przy swoim samochodzie. I w tym lenistwie nie ma nic złego, bo tak naprawdę auto jest do tego, żeby, żeby jeździć tym autem. Nie każdy musi w tym aucie grzebać, nie każdy musi chodzić poplamiony smarami. Jak ktoś nie chce, to nie musi, może za niego to zrobić ktoś inny, jak najbardziej. Natomiast pamiętajmy o tym, że opony sezonowe mają z kolei sens, gdy zainwestujemy w dwa komplety felg, osobny komplet dla opon zimowych, osobny dla letnich. Mamy gdzie przechowywać te felgi z oponami, a jeszcze lepiej, jeśli nie płacimy za przechowywanie i montaż w jakimś punkcie, tylko sami zajmujemy się wszystkim, przechowywaniem i montażem. No ale oczywiście to już wymaga troszeczkę zachodu. Nie każdego na to stać, nie każdy chce się w coś takiego ładować, ale nie byłbym trenerem pozytywnej jazdy, gdybym nie zrobił o tym osobnego odcinka mojego wideobloga. Ja jestem oczywiście bardzo ciekawy, jak wyglądają opony u Was, jak wygląda Wasza strategia korzystania z opon w samochodzie, czy przechowujecie dwa komplety opon sezonowych u wulkanizatora, czy może przechowujecie je w piwnicy, mieszkacie w bloku i trzymacie te opony w piwnicy i dwa razy do roku odwiedzacie wulkanizatora, lubicie kolejki, albo może no niestety nie macie innego wyjścia, a może właśnie macie dwa komplety opon z felgami, sami zajmujecie się instalacją, a może wszystko leżakuje u wulkanizatora i wy tylko umawiacie się na termin, przyjeżdżacie i się tym zajmujecie. No jest oczywiście jeszcze wersja z oponami wielosezonowymi. Jeżeli też uskuteczniacie takie rozwiązanie, koniecznie o tym napiszcie, napiszcie o swoich wrażeniach z jazdy, o swoich wrażeniach z korzystania z samochodu w ten właśnie sposób. Ja ze swojej strony bardzo dziękuję za uwagę, życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam, Janek z Janek.